Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani. W dzisiejszym vlogtoberze będziemy robić muffinki dyniowe. Tutaj w piątek wieczorem przygotowałam dynię i znalazłam super rozwiązanie, żeby obierką robić to. Jak ja na to nie wpadłam wcześniej, to nie mam zielonego pojęcia, ale to było cudowne rozwiązanie.
Myślałam, że nie mam pół kilo, ale będzie, więc robimy z tego przepisu.
Pół kilo dyni kroimy w kostkę i szykujemy razem z masłem i cukrem. Po prostu podgrzewamy i roztapiamy to masło, a potem studzimy. Ja to zostawiłam na noc i dopiero się rano z dziećmi zabrałam za pieczenie.
No. Please. <laughs> Zero calorie. <laughs>
Very hot.
Very hot. Your chocolate biscuit is very hot.
Yeah.
Where you fall off?
No here. Okay, nice.
Hmm? <laughs> What are we doing? What are we doing?
Baking.
Baking!
Baking. Wow.
What are we doing?
Wow.
What are we doing?
Hello.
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 Wymyśliłam sobie, że zrobię tutaj dłuższy filmik i na przyspieszeniu trafię, nie? Ale dzieci były takie słodkie, że chyba mało tego przyspieszenia będzie, <laughs> bo się tuliły cały czas i tańczyły i w ogóle ściskały, szczególnie Arvis ściskał Enaję, że aż mi szkoda było to potem jakoś tak mega przyspieszać, bo naprawdę takie słodkie momenty, wiecie. Nie powiem, zdarzają się, ale żeby były nagrane, to już bardzo rzadko się zdarza.
I love you, I love you.
I love you too.
I love you too.
I love you.
Yeah.
Anaya, you love us too?
Peekaboo.
Peekaboo. <laughs>
Yeah.
Anaya. Yeah, muffins are on. What do you have there? Tea for mommy? Chai?
Have water.
A water, okay, thank you. And this? What is this?
Tea.
Tea, okay, of course it's tea. Thank you. Nie wiem, czy to dobre będzie, czy nie. Anaya, próbujemy. Oh, okay, hey, take this one. Like it?
Yeah.
Nice?
Oh.
Okay, eat this one. Nice?
Nice monkey.
Nice muffin, okay. Trochę zakalec. Ale dobra. Dobra, tylko zakalec. Za krótko? Może? Zobaczymy. Kupiłam takie pierdołki do ozdoby.
I got it.
I będziemy robić po kolorku. Teraz takie duszki dałam. Nie wiem, czy to widać. Jakie duszki są.
1, 2, 3, 4.
Dobra. Co tu jeszcze jest? Dynki.
Posypka. I pajączki.
Go, go,
Taka posypka. Te nietoperze. O, tu są jeszcze kotki, czekaj. O, jeden kotek nam wypłynął. Dzieci się nie cierpią. Frankensteiny. I czapeczki. Też trochę oczków. Może parzyście. I jeszcze mamy taką małego. Niam, niam, niam. Gotowi? Like it? Let's open the pen, yeah? And I not eat the ice. This is to put on the muffins.
Yeah. Hey. No. Bobby, open up.
You need help? It's open. Look. Oh no, this is not that. Huh?
Baby, how
Happy Halloween?
Boo!
No i matka strzeliła gafę nie z tej ziemi, bo to nie była...
Boy, boo!
<laughs> I see. Huh?
Boy, boo!
Blue. No, this is to color the food. To jest do kolorowania jedzenia, w sensie, żeby babeczki wyszły niebieskie, a nie polewa. No. I to się nie będzie kleiło. Muszę zrobić lukier teraz jakiś, żeby oni to mogli przykleić. <laughs> Czy Enaja ma frajdę?
It's ice, ice.
Enaja ma frajdę tak i tak, ale... <laughs> Dobra, zobaczmy szybko, jak tu można zrobić lukier na szybko.
Yummy. Nice.
There, tell me what is there? What is there? What do you have in the bowls? Tell me. Ari, what is there? Ice. What else?
Yay! Little, two,
Two eyes?
you.
What is this?
Hi.
No, that is the spider net.
Pardon.
<laughs> Okay, mommy do just jakąś polewę albo lukier czy coś, żeby to się kleiło. Dobra, eksperyment. Ja robię polewa z kakao, ale nie mam kakao, więc będzie czekolada. Dobra, muszę mieć dwie ręce. Moja polewa się robi. How is going?
Picture.
Are we building something inside? <laughs> Trzeba sobie radzić. Arwi wpycha do środka. Ona jak kładzie na wierzch. Nie, take out. Mommy put the chocolate and then you can put on the top of the chocolate, okay? Jest Anaya?
Okay.
Okay. Kiepski pomysł też, ale no, put everything on chocolate. Ice and everything. Look like this. What? Hmm? Arvi, you want chocolate on yours too? <laughs> Where is ice? Put the ice. Arvi, you want to put chocolate on yours?
Yes!
Okay, give me. Mommy put chocolate. Give me the tray. Give me all tray. No, give me all tray. Arviego cuda przed czekoladą. Pomysł był świetny, ale moje wykonanie niezłe, ale dzieci nadrabiają. Ważne, że mają frajdę. <laughs> A matka jest niedoświadczona.
Oh no!
Bo my robimy różne rzeczy, ale nie tak,
No Mommy, no
nie wiem. Robiliśmy przecież z polewą pierniczki i tak dalej.
Oh, Mommy, no.
Ale nie przemyślałam tego, że to się nie będzie kleiło. Polewa też mi gówniana wyszła, bo za rzadka. <laughs> Nie ma to jak. Okay, let's put more here.
That put my mama.
No, put this what do you have here? There. Hmm? You know what we do? We turn this around. We have closer.
Yeah.
And we put this one, what you did already, here.
<laughs> Yummy!
Are we like it? Yeah, very nice one.
Yummy!
Yummy.
Yummy!
Let's put more.
Yummy!
Put, yeah.
Pumpkin!
Yummy pumpkin. <laughs> Yummy muffins.
Red?
Let's put more on this ones.
Oh, pumpkin. Red.
Hmm?
Red? Oh, a pink. Hey.
Are you playing with this one? You have spider there as well. Look, here is spider, Arvi. Arvi, look, this is spider. Hmm? <laughs>
Hey, boy.
Let's put spiders on this one, on the net. Huh? Oh.
What? Put a chocolate. Put a chocolate.
Ah.
No, no, no.
No.
This is my dish.
Okay, put more, Anaya. Because put on this one, look like this.
Oh no!
What? Okay, mommy not touching. Okay, mommy not touching. You do. Put more there.
No.
Put on the chocolate one. Okay, mommy put you the chocolate one here. Okay, this is the working place. Okay, do here.
Arvi? This one is ready, yeah? We put on here.
Yummy burger!
Here. Yummy spider, okay. Put more on this ones. Which one is ready? This one is ready?
No, this.
No? This one is ready?
This.
They have nothing on it. <laughs> Coś by się chciało, ale talentu zero, żeby to zorganizować.
Help me! Mommy, help me now! Feed me.
Put in your mouth, it's sweet. <laughs> Okay. You lost one eye here, Anna.
4.
Dobra, schowamy resztę, bo zrobimy potem coś innego z lukrem albo z polewą. Bo muffinków tu jeszcze się piecze ostatni rzut. I, znaczy nie ostatni, jeszcze chyba będzie jeden, bo tutaj jeszcze mam ciasto. Ale musimy przemyśleć, bo ta polewa jest za rzadka. Zobaczymy, czy to będzie się trzymało. Wygląda okropnie, no ale w końcu to Halloween. <laughs> No, dekoracje są zarąbiste, nie? Ale to mi starczy chyba na 10 Halloween. Zobaczymy, może będziemy produktywni, bo im się spodobało. To będziemy piec! Cały rok Halloween. A potem kupimy na święta. <laughs> Ale widzicie, ja tu kupiłam food color gel, czyli to musiałabym dodać do muffinków, żeby to kolorowało mi. Nie przemyślałam tego. Bo to musiałabym mieć ten icing, nie? No, a ja tak nie znam się na tym.
1 minus.
Też?
1 minus. 1 minus.
One or two?
1, 2.
Very good job. Czy to ważne, że ja jestem niezadowolona z efektów? Oni są. Mają frajdę. A jak nie nagrywam, to już w ogóle Arvi i Anaya tak krzyczą w sensie Halloween, happy Halloween! Albo oh, spy!
Happy Halloween!
<laughs> Albo this is so yummy! Albo coś tam jeszcze. <laughs> No. Zawsze próbuję potem włączyć, ale ten, w ogóle kwiaty już mi umierają, muszę je wyrzucić. Ale powiem wam, że te róże kupiłam za 2 funty, a stoją już tu 2 tygodnie i teraz dopiero takie są trochę wyblakłe, ale trzeba się przejść po nowe. Znaczy byłam wczoraj, ale były już takie mega rozkwicie, to się nie opłaca, bo no, 2 dni i kwitną. Chociaż oczywiście te nie, więc... Nice cleaning. And Arvi is putting. Oh, nice one!
Yummy!
Więc muszę zamoczyć tak tą czekoladę, to fajnie wygląda.
Yummy, yummy! Yeah, yeah, yeah!
Yummy, yummy! And I will be trying now.
O, very P E.
But bite, not lick the top. <laughs> Arvi, want to try as well?
Peppa Pig, Happy Halloween!
Peppa Pig, happy Halloween. And look what mommy have for you.
Happy Halloween. Happy Halloween.
Happy Halloween. Uh-oh. <laughs> Look, one eye left here. <laughs> Oh, you don't want this on the plate. I was thinking you're planning to eat. No? Okay, do whatever you want.
Ducky, happy Halloween!
<laughs> Happy Halloween!
Ducky, happy Halloween! Happy Halloween!
Happy Halloween! <laughs> Jak to niewiele dzieciom trzeba, nie? <laughs> A frajdę ma.
J.
Anaya, tasty?
Sky. Wobble. And mushroom. Take it on the case.
Chase is on the case. <laughs> What, not like it?
Fire up.
What do you eat? You want water?
I fire up.
What happened, Anaya?
I fire up.
Fire up, okay. Anaya, what do you want? Water?
No. Wobble on the double.
No. You want just eat the top?
Wobble on the double. Wobble on the double.
No. Put something on the top. You don't have nothing there.
Wobble on the double. No.
No.
Wobble on the double. No. Wobble on the double.
Dobra, to są dzieła moich dzieci. A może 1, 2, 3, 1 lub 2 ja zrobię. <laughs> Zobaczymy. Talent artystyczny moje dzieci mają po mnie. To jest to, co ja zrobiłam z resztek, które oni zostawili na swoich tackach. <laughs> Jeszcze kusi mi to, żeby sobie oczka włożyć, zaraz włożę. Ale no wiecie, mam taki talent artystyczny, że aż dziwne, że moje dzieci jeszcze go nie mają. <laughs> Dokładnie wyglądają tak samo ich. <laughs> Tylko sobie zrobiłam lepszą czekoladę. Znaczy się w tą samą, tylko namoczyłam tak jak tam ostatnio. No, więc takie są moje cuda. Podobało Wam się? Dajcie mi koniecznie znać, polubcie, zasubskrybujcie i dajcie mi jakiś miły komentarz. Pa! Chcecie, żebyśmy coś jeszcze upiekli, ugotowali albo się z czymś zmierzyli? Bo dla nas to jest, no może nie pierwszy raz, bo robimy muffiny bardzo często, ale nie dekorujemy, a jak już, no to no różnie to bywa. <laughs> Ostatnio dekorowaliśmy chyba dinozaury. No robimy takie różne pierdoły, ale no bez presji, że tak powiem.